To miejsce 30 lat temu było najtajniejszym miejscem w Polsce. Tu miała się zacząć trzecia wojna światowa. Z tego miejsca, z tego pomieszczenia wychodziłyby rozkazy dla 3350 polskich czołgów toczących się w stronę Danii. Na centralnym odcinku frontu uderzałoby 12 tysięcy czołgów radzieckich wspartych przez 3100 czołgów enerdowskich. Na południu ruszyłoby 3000 czołgów czechosłowackich. I to byłby pancerny walec, który miał zgnieść Europę. Te podziemia i baterie ciężkich dział Niemcy wybudowali w rejonie Świnoujścia w 1936 roku, aby odpierać spodziewany polski desant. W połowie lat 60. XX wieku dowództwo Układu Warszawskiego zdecydowało się wykorzystać je dla rozpoczęcia nowej wojny. W niej, mimo broni nuklearnej, rolę tarana wyznaczono czołgom. Ponownie miały zaznaczyć swoje miejsce w historii świata. To jest protoplasta wszystkich współczesnych czołgów. Skonstruowany w 1916 roku. Był rewolucyjnym pojazdem bojowym. Pojazdem, który zmienił pola bitewne. Wszyscy późniejsi konstruktorzy na całym świecie wzorowali się właśnie na tym czołgu. Co prawda Brytyjczycy mogliby przyznać sobie palmę pierwszeństwa, gdyż to oni skonstruowali pierwszy czołg. To jednak tę rywalizację wygrał ten czołg, Renault FT-17. Dowódcy i politycy, którzy w 1914 roku wysłali na front miliony żołnierzy, nie docenili siły ognia karabinów maszynowych i ciężkiej artylerii, które dziesiątkowały atakujących. Już w końcu 1914 roku front stanął, a każda próba przełamania kończyła się ogromnymi stratami i brakiem jakiegokolwiek sukcesu.
Dowódcy francuscy uznali, że takie pancerne taczki będą dobrze osłaniać żołnierzy przed pociskami i odłamkami i umożliwią przedarcie się przez ogień niemieckich karabinów maszynowych. Na ćwiczeniach na równym poligonowym polu jakoś to wyglądało, ale na szczęście dla żołnierzy ktoś rozsądny zastopował wprowadzenie tych pancernych pojazdów. Można sobie wyobrazić, co stałoby się na bitewnym polu zrytym lejami z błotem poprzecinanym zasiekami. Taczki, zamiast chronić, powiększałyby i tak ogromne straty wśród francuskich żołnierzy. Brytyjczycy 15 września 1916 roku wysłali do boju nową broń – czołgi. Bez wątpienia brytyjskim konstruktorom należy się palma pierwszeństwa, ale Francuzi mieli znacznie lepszy pomysł. To pułkownik armii francuskiej Jean-Baptiste Estienne wpadł na pomysł wprowadzenia na pola bitew pojazdy opancerzone i na gąsienicach. Długo nie mógł znaleźć wykonawcy tego pomysłu. Aż w 1916 roku namówił właściciela zakładów automobilowych Louis Renault i ten skonstruował i wybudował takie właśnie czołgi. Były to bardzo niewielkie pojazdy, 4 metry 10 centymetrów długości, a więc długość dzisiejszego samochodu osobowego. I ten niewielki rozmiar był bardzo poważną wadą. Trzeba było ten czołg przedłużyć. I po to właśnie ta płetwa. Kiedy przejeżdżał przez transzeję i był już na drugim brzegu, silnik znajdujący się z tyłu, ciężar, który tutaj był, przeważał i czołg osuwał się do transzei. Temu właśnie miała zapobiec ta płetwa. Były to naprawdę niewielkie pojazdy. Silnik o mocy 35 koni mechanicznych, prędkość około 6 km na godzinę. Ale on nie musiał jechać szybciej. Był to czołg piechoty, który jechał do ataku obok żołnierzy idących do ataku. Tylko dwóch ludzi mieściło się we francuskim czołgu, w ciasnocie i nieznośnym hałasie czterocylindrowego silnika. Co najważniejsze, FT-17 miał obrotową wieżyczkę z karabinem maszynowym lub działem. Był trzykrotnie lżejszy od brytyjskiego. Dawał załodze lepsze możliwości prowadzenia ognia i miał dwukrotnie grubszy pancerz. Czołgi FT-17 wyjechały na pole bitwy późno, 30 maja 1918 roku, ale od razu odniosły sukces.
Koniec wielkiej krwawej wojny, która wprowadziła do walki dwa rodzaje broni, jak wkrótce miało się okazać, decydującej o biegu historii, samoloty i czołgi. FT-17 wracały do koszar, mijając tłumy niemieckich jeńców. Wydawało się, że koszmar tej wojny już się nie powtórzy. Armie zwycięskich mocarstw miały tysiące czołgów, gdy Niemcy, którym w czasie wojny zabrakło stali, aby wyprodukować pancerne pojazdy, zostali rozbrojeni. Po wojnie ten czołg robił zawrotną karierę. Eksportowano go do 11 państw świata, w tym tak egzotycznych jak Japonia i Iran. W Stanach Zjednoczonych uruchomiono licencyjną produkcję. Wyprodukowano 1000 czołgów pod nazwą M1917 do 1931 roku. Te czołgi były podstawowymi czołgami lekkimi armii amerykańskiej. Bolszewicy zdobyli 12 takich czołgów w czasie wojny domowej i również uruchomili produkcję, choć bez licencji, w zakładach Krasnoje Sormowo, stąd nazwa tego radzieckiego czołgu KS-1, choć nieoficjalnie nazywany był Ruski Renault. Francuscy konstruktorzy, być może zauroczeni tak wielkim sukcesem, zapomnieli o podstawowym błędzie, jakim była jednoosobowa wieżyczka. Żołnierz, który tam siedział, musiał celować z działa lub karabinu maszynowego, musiał ładować, oprócz tego musiał dowodzić czołgiem. I to paraliżowało go. Jak wielki był to błąd, Francuzi przekonali się dopiero w 1940 roku, gdy ich czołgi, wszystkie ich czołgi, z jednoosobową wieżyczką, choć lepiej uzbrojone, lepiej opancerzone, przegrywały starcia z niemieckimi czołgami. Rok 1940. Niemieckie czołgi atakują. Nie było ich ani więcej, ani nie miały lepszego opancerzenia i uzbrojenia niż francuskie. A jednak francuskie wojska pancerne przegrywały. Dlaczego? Wiele się złożyło na to przyczyn. Niemieckie czołgi były nowocześniejsze i szybsze, lepiej dowodzone i współdziałające z lotnictwem. Ale jedną z przyczyn była fatalna konstrukcja pancernych wozów, których dowódcy gubili się w natłoku zadań. Tak we Francji, która przegrała po niespełna 6 tygodniach, Niemcy mogli dopracować swoją doktrynę wojny błyskawicznej, w której przełamującą rolę odegrały czołgi. Te czołgi zapisały się również w naszej polskiej historii. Rok 1919. Od kwietnia tego roku do Polski docierały z Francji oddziały Armii Polskiej. 17 czerwca przyjechały czołgi pierwszego pułku pancernego, które przedefilowały ulicą Piotrkowską w Łodzi. Sformowany wiosną tego roku w składzie Armii Polskiej we Francji dzięki poparciu marszałka Ferdynanda Focha, mógł przybyć do Polski w czasie, gdy nad naszym krajem zbierały się czarne chmury bolszewickiej agresji.
Już w sierpniu tego roku pierwszy oddział polskich czołgów ruszył do boju pod Bobrujskiem. FT-17 skonstruowane do współdziałania z piechotą, a więc powolne. Dobre w wojnie pozycyjnej, niewiele mogły osiągnąć w wojnie ruchu i manewru, jaką była wojna polsko-bolszewicka. Zakończyła się wielką klęską wojsk bolszewickich. Ale radzieccy dowódcy szybko wyciągnęli wnioski. Michaił Tuchaczewski, który prowadził ofensywę na Warszawę, uznał, że jedynie wielki walec pancerny tysięcy czołgów może przełamać obronę w Polsce, Niemczech i Francji. To on stworzył nowoczesną Armię Czerwoną, która pokazała swoją siłę w 1935 roku na poligonie pod Kijowem. Wojska spadochronowe, formacja nieznana na świecie, zaskoczyły wszystkich obserwatorów. Jeszcze bardziej szokujący był pokaz siły i sprawności radzieckich wojsk pancernych. Na poligon pod Kijowem wyjechało 1000 czołgów. Z marszu formowały szyk bojowy i parły do przodu. W tym czasie cała armia brytyjska miała 300 kilkadziesiąt czołgów. Tak Tuchaczewski demonstrował światu swą ideę pancernego walca, który miał zgnieść obronę na zachodzie. Wydawało się, że wtedy, w połowie lat 30., Armia Czerwona była już gotowa do agresji. Dlaczego w 1941 roku Armia Czerwona, mając 22 600 pojazdów pancernych, dla porównania Niemcy mieli 3,5 tysiąca czołgów, tak sromotnie przegrała, oczywiście w tym pierwszym okresie wojny? Odpowiedź jest bardzo prosta. Nie było marszałka Tuchaczewskiego, tego organizatora broni pancernej. Stalin kazał go zamordować, obawiając się spisku wysokich oficerów. Kazał przetrzebić kadrę oficerską. W rezultacie w 1941 roku zabrakło doświadczonych oficerów, a dowodzenie przejęli ludzie niekompetentni, niewykształceni, którzy nie dość tego, że nie potrafili skoordynować działań podległych im oddziałów, to nawet nie potrafili się posługiwać mapą i kompasem. A jednak ta idea pancernego walca pozostała. Plan zakładał, że Armia Czerwona ruszy do ofensywy z 11 tysiącami nowoczesnych czołgów T-34 i KW. Jednakże jego wykonanie opóźniało się. W 1941 roku na 22 600 pojazdów pancernych było ich tylko 1,5 tysiąca, a dominowały przestarzałe T-26 i BT. Zły sprzęt, niekompetentni dowódcy i zaskoczenie Armii Czerwonej dało Niemcom zwycięstwo w pierwszym okresie wojny na wschodzie. Nie zdołali jednak zniszczyć radzieckiego przemysłu. Zakłady ewakuowane za Ural już w 1942 roku wyprodukowały 24,5 tysiąca czołgów.
Czołg legenda. Bez wątpienia najlepszy czołg pierwszego okresu II wojny światowej. T-34. Niestety w czerwcu 1941 roku Armia Czerwona miała za mało tych czołgów, aby odeprzeć niemieckie uderzenie. Na czym polegała jego siła? Przede wszystkim pancerz, mocno pochylony. I nie chodziło tylko o to, że pociski mogły się ześlizgiwać z tak pochylonego pancerza, ale przede wszystkim w wyniku pochylenia radzieccy konstruktorzy uzyskali większą względną grubość pancerza. Co to oznacza? Pocisk trafiający prostopadle, czyli jakby w pionową płytę, musiał przebić stal o grubości 45 mm. Ta płyta była pochylona pod kątem 41 stopni. I wtedy pocisk, trafiając pod kątem, miał dwukrotnie dłuższą drogę do przebycia. W ten sposób właśnie konstruktorzy pogrubili pancerz tego czołgu. Był on tak skuteczny, że jak wynika ze wspomnień niemieckich czołgistów, T-34 przejeżdżały przez ich linię, a pociski odbijały się od pancerzy tych czołgów. I armata, kaliber 76 mm. Pociski z tej armaty czołgu T-34 przechodziły przez pancerze wszystkich niemieckich czołgów, ale w 1942, 1943 roku, kiedy Niemcy pogrubili pancerze swoich czołgów, już ta armata przestała wystarczać. Trzeba było zamontować działo większego kalibru. Tak w 1943 roku skonstruowano nową wieżyczkę dla nowej armaty, potężniejszej, kalibru 85 mm. To niewiarygodne, ale te czołgi, T-34-85, stanowiły trzon sił pancernych wielu armii świata jeszcze w latach 80. XX wieku. Jednakże ich największą siłą była liczba. To czołgi złamały potęgę Wehrmachtu w wielkiej bitwie pod Kurskiem w lipcu 1943 roku, zmuszając wojska Hitlera do odwrotu. To czołgi doprowadziły Armię Czerwoną do Berlina i stały się symbolem jej potęgi. Liczba pancernych wozów wyjeżdżających z radzieckich fabryk była tak wielka, że naprawiano tylko mniejsze uszkodzenia. Pozostałe porzucano na bitewnych polach, a ich miejsca zajmowały nowe, jadące z fabryk na Uralu. Trudno się dziwić, że Stalin i jego dowódcy mogli uznać, iż w ten sam sposób zwyciężą w starciu z mocarstwami demokratycznymi. Stany Zjednoczone i Wielka Brytania nie mogły wystawić równie potężnych wojsk pancernych.
W czasie całej wojny przemysł radziecki wyprodukował 35 tysięcy czołgów T-34-76 i 30 tysięcy nowszej wersji 85. Ponadto wytworzył 4,5 tysiąca ciężkich czołgów KW. Dla porównania, przemysł niemiecki wyprodukował 1,5 tysiąca ciężkich czołgów Tygrys 1 i niespełna 500 ciężkich czołgów Tygrys 2. To porównanie pokazuje potęgę pancerza. I wydawałoby się, że właśnie po zakończeniu tej wojny Armia Czerwona, która wkrótce przemianowała się na Armię Radziecką, uzyskała wreszcie możliwość zrealizowania, spełnienia snu Tuchaczewskiego. Rok 1952. Armia Radziecka defiluje przed Józefem Stalinem, prezentując świetnie wyszkolonych żołnierzy i gotowość do walki. Mieli ich poprowadzić dowódcy mający ogromne doświadczenie w dowodzeniu wielkimi związkami pancernymi i zmechanizowanymi. Służbę rozpoczęły już nowe czołgi IS-3, wprowadzone do wojsk pancernych tuż po wojnie. Czyżby Armia Radziecka, mimo ogromu strat w II wojnie światowej, stała się niezwyciężoną potęgą? Jednakże Stalin już zdawał sobie sprawę, że to jego rozkazy zatrzymały rozwój broni XX wieku. W końcu lat 30. wymordowano konstruktorów silników odrzutowych i rakiet. Zamknięto w więzieniach konstruktorów lotniczych. Opóźnienia były tak duże, że Związek Radziecki, choć miał bomby nuklearne, nie miał samolotów, za pomocą których mógł zaatakować Stany Zjednoczone. Na niewiele się zdało skopiowanie amerykańskiego bombowca B-29, gdyż radziecki Tu-4 był bardzo złym samolotem. Nawet tam, gdzie udało się przechwycić niemieckie konstrukcje, jak samoloty odrzutowe, to brak nowoczesnej technologii hamował rozwój nowej broni XX wieku. Już II wojna światowa wykazała, że samoloty mogą być najgroźniejszym wrogiem broni pancernej, a co dopiero samoloty odrzutowe, zwłaszcza uzbrojone w pociski nuklearne. Jednakże pierwsze ładunki nuklearne były ogromne, ważyły wiele ton i mogły być przenoszone tylko przez wielkie strategiczne bombowce, które mogły niszczyć miasta, a nie czołgi. Jednakże te ładunki nuklearne już w latach 50. zminiaturyzowano, a ich rozmiar zmniejszono trzykrotnie, a wagę trzydziestokrotnie. Także można je było podczepić pod skrzydła czy kadłuby samolotów szturmowych. Szybko okazało się, że pancerz bardzo skutecznie chroni przed ładunkami nuklearnymi, ale przed tymi klasycznymi ładunkami nuklearnymi, nie przed neutronowymi. Ładunek neutronowy w czasie eksplozji wytwarza sześciokrotnie wyższe promieniowanie niż ten klasyczny ładunek plutonowy. Dla porównania, wybuch ładunku klasycznego o mocy 1 kilotony, wytwarzając temperaturę i falę uderzeniową, niszczył wszystko w promieniu kilkuset metrów. Wybuch ładunku neutronowego zabijał ludzi w promieniu 2 kilometrów. Zabijał ludzi, pozostawiał czołgi nietknięte, ale z martwą załogą wewnątrz. A jednak koncepcja pancernego walca, wymyślona na początku lat 30. XX wieku przez Tuchaczewskiego, wciąż żyła. W Armii Czerwonej nigdy nie liczono strat. Ludzi u nas dużo, mówił Stalin. Czołgów też. Zagrożenie ze strony broni neutronowej nie odstraszało, zwłaszcza że umiejętna propaganda zmusiła prezydenta Cartera do wstrzymania w 1978 roku produkcji tej broni. To miejsce 30 lat temu było najtajniejszym miejscem w Polsce. Tu miała się zacząć trzecia wojna światowa. W 1965 roku wyznaczono temu miejscu inną rolę i bez wątpienia miało to związek z wydarzeniami, które na wiele lat określiły bieg światowej polityki. Leonid Breżniew w 1964 roku usunął Nikitę Chruszczowa i zajął jego miejsce sekretarza generalnego KPZR. Od razu zaczął gigantyczne przygotowania do agresji. W 1964 roku strategiczne siły radzieckie miały 189 rakiet międzykontynentalnych. W 1970 już 1200. W 1965 roku rządy Polski i Związku Radzieckiego podpisały umowę o utworzeniu Frontu Polskiego, inaczej nazywanego Nadmorskim, ponieważ trzy armie tego frontu miały uderzać na zachód, na Niemcy, Holandię i Danię w pasie nadmorskim. Dowództwo tego frontu działałoby właśnie tutaj.
Pięcioro pancernych drzwi broniło dostępu do tego pomieszczenia. Nie trudno się dziwić, to było centralne pomieszczenie całego podziemnego systemu. Stanowisko dowodzenia. Tutaj napływały raporty i stąd wychodziły rozkazy dla armii frontu nadmorskiego, który toczyłby się w stronę północnych Niemiec, Danii i Holandii. Jak za czasów Tuchaczewskiego armia radziecka chętnie demonstrowała swój agresywny charakter, którego najbardziej oczywistym dowodem była liczebność i znaczenie wojsk powietrzno-desantowych. Te formacje tworzone są po to, aby atakować, a nie bronić. Nowe samoloty transportowe AN-22 mogły unieść ładunek o masie 80 ton. Było to ważne nie tylko ze względu na liczebność spadochroniarzy, ale ich siłę ogniową. Dla wojsk powietrzno-desantowych skonstruowano pojazdy pancerne BDM, działa samobieżne ASU-57 i ASU-85. Zrzucano je na spadochronach, mimo że ważyły po kilkanaście ton. Wielki śmigłowiec Mi-6, który mógł zabrać do 70 żołnierzy, był wystarczająco duży, aby dostarczyć pojazdy pancerne wspierające desant. Doświadczenia wojny w Wietnamie nakazały armii radzieckiej rozbudować oddziały przerzucane śmigłowcami, które okazały się skuteczniejsze od desantu spadochronowego. Jednakże trzonem planów agresji pozostały czołgi, już przystosowane do pokonywania przeszkód wodnych, co ogromnie przyspieszało tempo ofensywy. W 1990 roku wojska Układu Warszawskiego miały 60 tysięcy czołgów, z czego armia radziecka 40 tysięcy. To był pancerny walec, którego nie udało się stworzyć Tuchaczewskiemu. Czy to wydarzenia w Polsce w 1980 roku sprawiły, że ten walec nie ruszył na zachód?